Hejka, dzisiaj jest kolejna aktualizacja z Star Stable. Teraz to jest ostatnia część pamiętnika, niestety ja nie pokażę wam motylków, bo na razie nie mogę tego zrobić. Dopiero co się zalogowałam, nawet całkiem szybko poszło, bo utknęłam na zadankach, tak jak mówiłam. Mam tutaj zadania w tajemnym kręgu i muszę tutaj dojechać do nowej grani. A nie mam tego odblokowane w ogóle, ile mi się teraz zadanek pojawiło, a jeszcze niedawno miałam tylko to. To tak, w tym tygodniu właśnie te wspomnienia, ale jeszcze zostało dodane coś na ranczu Starshine'a, a więc pojedziemy sobie na ranczu Starshine'a. Że na tamtym parkiecie można jeździć. Zostało dodane. W sensie jeździć, tańczyć. Przejęzyczyłam się. Tutaj w ogóle Idrys tak się na nas patrzy. Aha. Dobra, czyli można tak tańczyć. Można tak tańczyć. Można zmieniać kamerę. Teraz co to jest? Bo ja tak zbytnio... A, tutaj można tańczyć z tancerzami lub bez. Fajnie. Fajne takie. To tak, co jeszcze zostało dodane? Nowe buty i kapelusze. Będzie to tutaj? No, widzicie, takie buty zostały dodane. Wejdziemy sobie w statystyki gracza. I takie kapelusze. Ej, w ogóle dlaczego jak ja jestem w ubraniach, to mi się pokazują też czapraki i owiki. To jest jakieś mega dziwne. No i te ubrania można też na ranczu Starshine'a kupić. Tam w sklepiku. To jeszcze wam pokażę, gdzie to można... Nie, tak mi się wydaje, że to można tam kupić.
Chyba to jest tutaj. Tak, to tu. Widzicie, ile jest tu nowości. No, właśnie ostatnio kupiłam jeszcze tamten obuowie. Mam je teraz, żeby wam pokazać. No, akurat go nie wzięłam, to może pojadę do stajni, żeby wam je jeszcze pokazać. Bo coś to ja się dopiero zalogowałam. I jeszcze jest jedna rzecz, którą pokażę wam na samym końcu. No niestety, tak jak mówiłam, motylków nie mogę zrobić. To tak, gdzie ja mam to? Sprzęt i o, tutaj. I ten sprzęt, ten najnowszy, może być tylko na koniach z trzeciej rasy, to z trzeciej generacji, nie rasy. Okej, to włączymy sobie tryb zdjęciowy i ja wam to spróbuję trochę pokazać, bo tak to już trochę to widziałam, ale a nie oddalić, tylko przybliżyć. No, ale to w ogóle właśnie mi się bardzo podoba, jak tutaj jest takie splecione jak w realu. To teraz pokażę wam jeszcze, tak wiem, że mam tu konie w cały świat. Jeszcze wam pokażę jedną rzecz, bo jeszcze jedna rzecz została dodana, a mianowicie pakiet Konamery. Konamery to są takie konie. I teraz został dodany pakiet, że można kupić je za... Można je kupić, one właśnie tam sobie stoją. Znaczy ja tu mam jakieś słup światła zaznaczone na mapie? Czy to nie wiem. Nie, dobra. To nie ja mam zaznaczone. Tak mi się wydaje. No i to jest właśnie pakiet konamerów, że można je taniej kupić. A, bo oni to tak zrobili, żeby było taniej się je kupuje i od razu mają sprzęt, bo one kosztują tylko 650 i od razu mają owijki i ten sprzęt ma najwyższe statystyki. Jak widzicie zresztą tutaj. Właśnie ja chyba sobie takiego kupię, ale no może w następnym tygodniu. No, jest jeszcze. A normalnie to one chyba z 850 kosztują. W ogóle pozdrawiam wszystkich, co tutaj są.
To tak, tutaj jest ten właśnie pierwszy. One są za 650, to nie jest tak drogo moim zdaniem. Jeszcze jak na to, że one są ze sprzętem. A tak, to chyba z 800 kosztują. I one są właśnie od 9 poziomu, bo to tak trochę drogo. Jakby by było trochę drogo kupić właśnie takiego konia, jakby powiedzmy ktoś ma mały poziom i to by było takie, że on sobie kupi wszystko z dobrymi statystykami, jak on tak naprawdę tych ubrań tak to nie może, ubrań, rzeczy dla koni nie może mieć. No, jest jeszcze taki. Mi chyba osobiście się ten podoba. On jest taki słodziutki. Chwilę jeszcze sobie zsiądę i zobaczę ten jego sprzęcik. O, biały czaprak. Takie. Oj. Jeszcze inne sobie zobaczę. Ten ma bardziej takie westernowe. Ej, ale w ogóle czy on ma wodzy do tego? Właśnie wodzy nie ma. Wow. Chyba po raz pierwszy koń, który nie ma wodzy. Właśnie się teraz zastanawiam, czy może tamtego sobie nie kupić. Chociaż ten też nie ma żadnej wodzy. Dobra, ale tak to który jest ładniejszy? Napiszcie waszym zdaniem. Który jest ładniejszy, czy ten, czy tamten? Bo ile to ja chyba jednak mi się wydaje, że tego kupię. Tego albo tego. A, ten też nie ma takiej wodzy. To ja już chyba, nie wiem, jestem... Nie zauważyłam, czy aż tak mi się, nie wiem, podoba, że coś, ale on naprawdę fajnie, że dali coś takiego. Nie no, no to ja raczej tego sobie kupię. Konika. To będzie mój ogólnie szósty koń. No, ale ten też jest słodki. Nie no, tamtego, bo raczej ten... W sensie, ten też jest ładny, ale tamten koń mi się bardziej podoba.
Dobra, to raczej tego kupię. Ale to chyba w następnym tygodniu. To w następnym tygodniu wam pokażę, jak go kupię już. I jeszcze jest jedna rzecz. Mianowicie jest to, że podobno wygląd czatu zmienili. Ja jeszcze nie patrzałam, bo jest napisane, że zmodyfikowaliśmy kolor interfejsu czatu w grze. To tylko mała poprawka wizualna. Mam nadzieję, że się spodoba. No. To właśnie... Ups. Pozdrawiam wszystkich. Ale no... Naprawdę to wygląda inaczej. Po prostu wygląda inaczej. Zobaczymy, czy jak się coś napisze. Nie, takie dymki nic nie zmieniają ogólnie. Tylko to się zmieniło, wow. Ale po prostu mega, mega zmiana. To ile mam kupować, to chyba kupię tego tutaj. Tu mega dużo ludzi w ogóle. Ile ja chcę. Pozdrawiam was tu wszystkich, którzy tu są. Jestem ciekawa, ile osób jakie konie kupi. Ja chyba zdecydowanie tego wolę kupić. Z któregoś z nich, to raczej tamtego, bo skoro wszystkie mają takie same ogłowie, to raczej tamtego. Jeszcze sobie zobaczę, jak wyglądają przy trybie zdjęciowym. Dobra. No nie, jeżeli już, to ja chyba tego kupię. No, to na tyle z aktualizacji. Dajcie znać, czy kupiliście już któregoś z koni, czy kupicie. I jak wam się podoba nowy kolor czatu. I dzisiaj już chyba będę robiła te zadanka z Eponą, dlatego myślę, że jak po prostu będę mogła już sobie zrobić tamte zadania, w sensie zrobić, mieć tamte z motylkami, to chyba to zrobię raczej i nagram tutaj dla was, żebyście wiedzieli. To ja się z wami żegnam i pa pa!